Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. I tak, dziś zajmiemy się tematem, jak nagrywać na YouTube. Często widywałem komentarze albo pogłoski na przykład na streamach innych youtuberów, że jakaś osoba chciałaby zacząć nagrywać, ale nie wie do końca, od czego zacząć, jak to robić i tak dalej. No to zaczynajmy. Zacznijmy od tego, jaki program do nagrywania używać. Więc znam parę programów do nagrywania i przez własne doświadczenie jestem w stanie powiedzieć, że najwygodniej nagrywa mi się OBS-em, ale jeśli chodzi o inne programy, to również polecam Nvidia GeForce Experience oraz Radeon Software i są to programy powiązane z waszymi kartami graficznymi. Do dziś wykorzystuję Radeon Software, żeby robić natychmiastowe powtórki, które później mogę zamieniać na shortsy dla was. I uważam, że te programy są lepiej zoptymalizowane niż OBS do nagrywania, bo on często mocniej obciąża wasz cały komputer. Dlatego przy gorszym komputerze bardziej bym polecał wam właśnie wykorzystywanie programów od waszych kart graficznych. Jednak przyznam, że ciężej w przypadku programów od kart graficznych o wszelkiego rodzaju sceny, dostosowywanie dźwięku i inne tego typu udogodnienia, które OBS zapewnia i moim zdaniem naprawdę bardzo dobrze to zapewnia i dzięki temu możesz wszystko o wiele lepiej sobie dostosować. Jeżeli chodzi o nagrywanie i obróbkę dźwięku, to mogę wam polecić Audacity. Program jest darmowy, wykorzystuję go stosunkowo rzadko, ale można nim na szybko obrabiać dźwięk do filmów. Program bardzo fajny, można na przykład odszumić sobie mikrofon. Niestety wciąż często zdarza się, że osoby nie mają wystarczającego dobrego mikrofonu, ani nawet nie próbują odszumić posiadanego nagrania, dlatego brzmią gorzej, więc polecam wam Audacity, ale również wiele programów do montażu filmów posiadają wbudowaną po prostu funkcję obróbki dźwięku, więc z tego też możecie korzystać. Teraz przejdźmy do programów od montażu filmów. Więc ja testowałem już dość sporo różnych programów do montowania filmów i szczerze mogę przyznać, że aktualnie najlepiej i najwygodniej montuje mi się w DaVinci Resolve, który dodatkowo jest darmowy. Poza tym mogę wam jeszcze polecić program Cyberlink Power Director. Korzystam z niego właściwie do dziś, mimo to, że mam też DaVinci, ale korzystam z niego zazwyczaj do robienia shortsów, ponieważ o wiele łatwiej mi się je tam robi właśnie. Tylko że niestety Power Director jest już płatny i można go zdobyć nawet na Steamie, ale trzeba zapłacić i to niemałą kwotę, mam wrażenie. Poza tym Power Director jest prostszy o wiele niż DaVinci, bo DaVinci jest moim zdaniem dość mocno skomplikowany i niestety, ale też jest gorzej zoptymalizowany. Dodam jeszcze tutaj na koniec Premiera Pro, I tak, ten program jest płatny i to bardzo drogi. Subskrypcję trzeba sobie wykupywać. Jest trudny w obsłudze dla początkujących i naprawdę trzeba się nauczyć w nim robić, żeby wszystko fajnie i ładnie wyglądało. Ale wydaje mi się, że w połączeniu z After Effectem naprawdę się opłaca i później można robić bardzo dobre produkcje na wysokim poziomie. Tylko nie wiem, czy dla początkującego youtubera by się ten program nadawał. Na pewno są jeszcze jakieś darmowe programy, chociażby nawet na YouTube Studio masz darmowy edytor wideo, z którego również możesz korzystać. I przejdźmy teraz do miniaturek, a mianowicie z jakich programów ja poleciłbym korzystanie. Więc tak, w zależności od tego, jaki content byście tworzyli, powiedzmy tak jak ja prowadzę content Team Fortressowy, to u mnie podstawą jest Source Filmmaker. Ewentualnie można też wykorzystywać loadout.tf, jednak uważam, że miniaturki i arty wykonane w SFM-ie lepiej wyglądają. W SFM-ie można tworzyć jakieś sceny, do tego oczywiście ustawiać postacie, animować, robić postery itp. Dlatego w moim przypadku dość ważna jest umiejętność posługiwania się tym programem. I może jeszcze nie robię najlepszych grafik, ale staram się i już naprawdę dość sporo w Source Filmmakerze przesiedziałem, dzięki czemu mam wrażenie, że moje miniaturki wyglądają coraz lepiej. Idąc dalej do samej obróbki grafik, to poleciłbym Gimpa, jest darmowy, przez co duży plus na sam początek, ale z kolei jest dość też trudny w obsłudze, bo większość rzeczy jest naokoło, jest mało instynktowny. Mógłbym również polecić tutaj Photopea, program, a właściwie strona, która jest na necie. Można tam bardzo sobie fajnie obrabiać zdjęcia. Z tego co słyszałem, to jest bardzo, a nawet bliźniaczo podobny do Photoshopa. A jak wiadomo, Photoshop jest płatny, więc Photopea jest chyba taką lepszą darmową alternatywą. Ale mimo wszystko Photoshop też mógłbym polecić z uwagi na to, że jest bardzo rozbudowany. Właściwie to tak samo jak Photopea, ale można go również łączyć z Lightroomem, który też jest płatny, ale wiadomo, płaci się za takie <laughs> rzeczy, żeby wszystko lepiej i dobrze wyglądało. Ale na sam początek poleciłbym wam raczej korzystanie z darmowych programów, gdyż no nie wiem, czy opłaca wam się płacić, bo później mogłoby wam się na przykład to nie spodobać i byście zmarnowali trochę kaski. Z takich dodatkowych rad, które myślę, że mógłbym tutaj zawrzeć, no to przede wszystkim skąd brać muzykę, więc ja głównie muzykę do filmów wybieram z biblioteki YouTube, ponieważ jest tam bezpłatna.
Dzięki czemu po prostu mogę bez żadnych skrupułów używać tej muzyki i po prostu jest dobrze. Wiem, że są jeszcze różne strony, gdzie trzeba wykupywać jakby subskrypcje, czy coś w tym rodzaju, że na przykład przez miesiąc możesz brać od nich muzykę i właśnie możesz tą muzykę dawać między innymi do filmów, ale właśnie trzeba zapłacić, a biblioteka YouTube jest na szczęście darmowa, także śmiało korzystajcie. I właściwie to jest koniec takiego typowego poradnika, jeśli chodzi o programy. Przede wszystkim, jeżeli nauczycie się już korzystać z tych programów, no to musicie być też pewni siebie na pewno z takich rad. Nagrajcie swój pierwszy filmik, nie stresujcie się. Wiele osób pisało, że widzi, że community jest na przykład trochę toksyczne, że się boją, że źle zostaną odebrani, ale moje zdanie jest takie, że nie bójcie się, po prostu nagrajcie sobie pierwszy film, zmontujcie pierwszy film, wrzućcie pierwszy film i z czasem po prostu może się do tego przyzwyczaicie. Sam miałem na przykład problemy na początku przemóc się i też zaczynać nagrywać. Nie wiem, czy oglądaliście moje pierwsze filmy, ale byłem wtedy dzieckiem. <laughs> I to bardzo. A mimo to nagrywałem i się nie przejmowałem i dzięki temu mam 1000 subskrypcji. Może to nie jest duże osiągnięcie dla niektórych, dla innych bardzo duże, ale staram się robić to, co lubię, staram się robić to, co sprawia mi przyjemność i rozwijać się w tym kierunku. Także mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, cześć!